Siema, siema, siema. E, wiecie, co mi towarzysz powiedział na fakt e, tego zielonego ludzika, co mnie tutaj zaatakował i coś harczał, prychał? Że powinienem sobie zrobić e, broń. Oczywiście pan o niczym takim nie wspominał. Mówił, że żyj sobie w spokoju i w ogóle to jest twoja ziemia, baw się. A ja, jak widzę, tutaj coś na mnie łazi i w ogóle, jak e, łatwo się domyśleć, wywiązuje się e, on z umowy. Dlatego też towarzysz powiedział mi, żebym sobie zrobił broń i że skoro tak, e, no to jest, e, to mam prawo do zrobienia jej. Powiedział mi, że najprostszą i najlepszą bronią jest miecz i że robi się go właśnie w taki sposób oraz żebym sobie zrobił również zbroję, którą robi się w taki sposób. Pytam się go, czy jeszcze coś mogę sobie zrobić, a on powiedział, że jak chcę, to mogę zrobić sobie z tego żelaza jeszcze nagolenniki. No więc też tak, więc też to zrobię. I zaraz zobaczymy, jak będzie nam szło. W dniu dzisiejszym będziemy zajmować się rolnictwem, ponieważ towarzysz powiedział mi, że rolnictwo jest bardzo ważne, jeżeli się idzie na wojnę, a można powiedzieć, że idziemy na wojnę, bo będziemy toczyć walki z różnymi stworami. Powiedział, że tak oto robi się motykę, którą tą motyką będziemy uprawiać ziemię. A więc e, zaczynajmy. Tylko chwila, niech minie noc, ja tu jeszcze tylko coś zobaczę, jedną rzecz. Ok, już jestem, prześpimy się i zaraz bierzemy się za uprawę. No dobra, jest nowy dzień. Teraz wam pokażę, e, jak będzie wyglądać moja, e, jak to ujął towarzysz, farma. Otóż farmę zrobimy tutaj, już sobie wcześniej przygotowałem, żeby was nie zanudzać. Coś tu było. Ła, spadłem. O, co to za zielony ludzik? Ostatnio wszystko co nowe to mnie atakuje, więc wolę do niego nie podchodzić.
No dobra, chyba cisza, spokój, nic mnie tutaj nie będzie atakować. No to może... Ale moja posiadłość z góry wygląda fajnie, wow. No to możemy pracować. Eee, tutaj gdzieś... Hmm, nie wiem. O, już wiem. E, tu będzie moja farma. Potrzebuję bardzo dużo szkła. Już trochę sobie nawet ziarna zebrałem. Oh fuck. Uff. Przestraszyłem się, że coś tu łazi. Ten zielony ludzik, co tam harczał mi w kopalni. Ale łazi ten. Ciekawe jak... Czy on jest dobry, czy on jest zły. A stój tu, stój tu. O fuck, on tu biegnie. Kacza. Kacza. Ha! Z niego wypada co-, jakieś coś szare. Zaraz się dowiem co. Jak tylko yy, ten towarzysz przyjdzie. No, ale my wracamy do rolnictwa, bo rolnictwo ważniejsze niż jakieś szare coś. No dobra, mam już trochę ziarna. Jak widzieliście, mam już po części przygotowane miejsce na jego uprawę. Przygotowałem sobie też sporo szkła, bo szkło będzie mi bardzo potrzebne, żeby jakoś oświetlać to ziarno, co nie? A żeby mi jakieś nie łaziły potworki po tym. Tu są drzwi do mojego, właśnie do mojej tej farmy. Znaczy na razie tutaj nic nie ma, no ale zaraz będzie. A. Słyszeliście? Coś tu tak jakieś syczenie, bzyczenie, nie wiem co to było. Kurde, od kiedy się dowiedziałem, że coś tu cały czas na mnie poluje, to teraz łażę i się boję. Chwila, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Słyszeliście? Tam coś chyba jest. Tylko nie wiem co. A, będę musiał się tam wybrać, żeby mi potem nie łaziło i nie gryzło mojego zboża.
No dobra, pomału sobie przygotowuję tutaj miejsce pod moją e, siedzibę. Właściwie nie siedzibę, tylko jak, że tak powiem, jakiś taki spichlerz czy coś. Nie wiem, takie pierwsza taka jakaś baza czy coś. Nie wiem, nazywajcie, nazywajcie to jak chcecie. Taki, taki, to jest taki budyneczek, że ja sobie tutaj wejdę. O, po schodkach. Wchodzę i tu mam moją y, tą farmę. Ja sobie na farmę tam idę, jest fajnie. Nie ma problemów. A, zapomniałem, że to nie tak. O, cały czas to jakieś takie syczenie czy coś. Nie wiem, co to jest. Aha, jakby to zrobić, żeby to ładnie wyglądało? Moment, ja to ogarnę i y, spotykamy się za chwilę y, znowu. No i jak widzicie, zapada noc, muszę sobie zrobić y, przerwę. Spotykamy się w dniu następnym. Okej. Tak oto... No początek. O Jezu, co, co, co się stało? Uuu, jak ja płynę. Chwila, chwila, ja to ogarnę. Dobra, już jestem. O, ale dzisiaj mamy problemy. No nic. Eee, jak widzicie, na razie to wygląda jak jakiś... Nie wiem co. Jakaś kopalnia bardziej. Bardziej to kopalnię przypomina niż e, początki e, f-, e, farmy. Ale to jest tylko prowizorka, to się zmieni. Nic, no nic, no nic, no nic. Teraz bierzemy, zajmujemy się ścianami naszej szklarni. Dobra, ja tutaj będę to budował. Hm, może przyspieszę, może nie, nie wiem. Musiałbym najpierw ogarnąć przyspieszanie, ja jeszcze nie przyspieszałem. No nic. Jeżeli przyspieszę, no to będziecie widzieć wszystko w przyspieszeniu. Jeżeli nie, no to niestety będziecie musieli się zadowolić e, efektem końcowym. Mam nadzieję, że i tak wam się spodoba. A jak wam się nie spodoba, to znaczy, że jesteście wrogami klasy robotniczej. A wtedy to wy mi się nie spodobacie. Uuu, będzie konflikt. A już mam miecz, więc nie zawaham się go użyć. Dobra, no to ja tu będę sobie działał. Na razie. Okej, teraz już mogę powiedzieć, że szklarnię mam już praktycznie skończoną. Zostało mi jeszcze tylko doprowadzenie tam wody, yy, światła i będzie spoko. Do wody i światła będę potrzebował yy, znowu żelaza.
Bo towarzysz mi powiedział, że jedyny sposób, żeby w jakiś... Żeby, jedyny sposób, żeby w jakiś sposób doprowadzić wodę do yy, szklarni, to jest albo zrobić ją nad, nad wodą. Hmm, gdzie by ustawić to taki szare... O, inne drobiazgi, tu. Potem się ustali, do czego to jest. E, jedynym sposobem, żeby e, tam doprowadzić wodę, jest e, albo ustawić szklarnię nad wodą, co akurat w tym wypadku e, jest niemożliwe, no bo jak tam, tu woda, tu, to tu, to jak? Albo... E, co to było? Jakieś głupie, to nie to. Albo wziąć, e, wziąć wo, e, po prostu zbiorniki z wodą tam porobić i ten pomysł właśnie mi się spodobał i jego wykorzystam, tylko na razie muszę pójść spać. Okej, no to e, zaczynamy. A, jeszcze chwila. Jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz. Pyk, pyk. Muszę przecież mieć po czym chodzić, prawda? Wiecie, nie przejmujcie się tym, e, jak wygląda ta teraz ta moja e, przybudówka do szklarni, bo ja to będę zmieniał, mi też się to nie podoba. To nie, to jest, to nie jest tak, że wiecie, o spoko, takie byle co, byle żeby było. Nie, to w państwie wolnym od klasy uciskającej wszystko musi być ładne, piękne i zgrabne. Owca, ty masz dzisiaj y, spokój. Woda i woda. Więc to nie ma co się przejmować, że to wygląda jak jakiś, jakiś koszmar, bo to nie będzie koszmar. My, my to zmienimy, będzie ładnie wyglądać. Aż kurde. Tylko na razie będę musiał... O, pyk, pyk. No, świnia. I po to właśnie ustawiłem szkło, żeby mi właśnie taka świnia gdzieś tutaj nie właziła. Eee, chwila, bo ja tu się zgubiłem. Miałem wam coś pokazać i zapomniałem co. A, okej, już wiem. Szufalka. Czy to łopata, jak to zwał, tak zwał. I kopiemy. No a tutaj e, zrobiłem system nawadniania. Pyk. I tak każdy ten Korytarz, wąwóz, nie wiem. Wąwozik, o. No teraz zapytacie, no i jak ja chcę na tym cokolwiek hodować? Otóż o, w ten oto sposób. Woda będąca zaraz pod ziemią będzie ją nawadniać, a na ziemi będą rozstawione, e, znaczy rozstawione, będą zasadzone tam zboże albo co innego. Ja to szybko wezmę tutaj, yy, skończę. No dobra, yy, już skończyłem. W międzyczasie zapadła noc, więc się zdrzemnąłem. No a teraz rozpoczynamy naszą hodowlę. Pyk, pyk. O, dodatkowe ziarenka wypadły, fajnie. Widzicie, gdzie ziemia ciemna się robi, więc już... Co to było? Więc to oznacza, że już woda ją nawadnia. No, jak widzę, nie starczy mi ziarenek na całą tę, na całą moją farmę. No tego po, posiejemy, posadzimy. Nie wiem, dopiero zaczynam się zajmować rolnictwem. Tyle, ile mamy. No dobra, no i to by było chyba na tyle. Ja sobie jeszcze zrobię tutaj to ogarnę, żeby to nie było jakieś coś. Ziemia jakaś taka usypana i tyle. Ja sobie jakoś to ładnie ogarnę, to i zrobię sobie jakiś taki ma- mały domek. Zmienię też trochę schody, bo nie pasują. No i to byłoby chyba już na tyle. Hmm. No tak, to było na tyle. Widzimy się następnym razem. Może coś będziemy innego działać, może jeszcze coś wam poopowiadam o rolnictwie, jak mi towarzysz coś opowie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na razie mogę wam powiedzieć jedynie do zobaczenia.